Nie będzie się spotykał z naszym rozgrywającym, ale tam będzie Mariusz Wlazły. To bardzo dla nas korzystna sytuacja.
Ale jest też Gajdarski, to jest też jeszcze ta druga zmiana. Na razie Plamen Konstantinow.
Dobre przyjęcie.
Dobre przyjęcie i rozpoczynamy od zdobycia punktu i to jest też niezwykle istotna sprawa.
Tak, teraz nasz zespół, gdyby włączyła się ta nasza taka maszynka do mielenia, kilka udanych kontr, bo w końcówce jednak poszły też kapitalne obrony. Tam jedna obrona Sebastiana Świderskiego była po prostu cudowna. Jest dobra zagrywka.
Dobrze, dobrze, Daniel Pliński będzie tam Rzekow się męczył. Aj, szkoda, za wcześnie, za wcześnie skaczemy do bloku. Mariusz Wlazły, Łukasz Kadziewicz do tych odrzuconych piłek. Trzeba skakać znacznie później. Tu jeszcze nie...
Bardzo ładnie tam próbował pokryć tutaj spóźnionego troszkę Kadziewicza, a Wlazły sam indywidualnie zatrzymując skos. Dość łatwa zagrywka, no spokojnie, spokojnie przyjęta.
Dobrze, bardzo dobrze, Piotr Gacek. Podwójna krótka z drugiej linii, out.
Nietrafiona czysto.
Ładnie to wszystko wykonane do brak tego wykończenia. Spójrzmy jeszcze raz.
Nieprzykryta piłka czysto nad garstkiem.
No, musimy uważać, musimy tutaj uważać od początku tego seta, aby czasem przeciwnik nam nie odjechał. Spadająca piłka. Sebastian zablokowany. No właśnie, Rzekow z Jewgenijem Iwanowem.
Coś się stało Piotrkowi Gackowi w tej akcji. Oj, niedobrze, to nie był... No niedobrze, dobrze, już wszystko jest w porządku.
O, tutaj, no, miejmy nadzieję, że
To chyba nadepnięty tylko na nogę.
o, chyba troszkę boli naszego libero od razu.
I dostaje niestety piłkę na tą stronę.
Mariusz Wlazły, nieskończony atak, teraz Kaziński atakuje faut, no i
Dobrze, teraz zwolnić, zwolnić, niech Piotr Gacek sobie troszeczkę nogę wymasuje, niech to przejdzie. Nie śpieszmy się.
no, niebezpiecznie to wyglądało, podwinął się tam
Ja myślę, że tak, Bułgarów trzeba podpuścić na taki wyższy wynik. Oni też mają te nerwy, myślę, no na postronkach.
na postronkach.
My też jesteśmy zespołem, który ciężko pracuje i te nerwy też dzisiaj grają, ale inaczej być nie może. Półfinał Mistrzostw Świata.
Andrzej Rzekow, przegrywamy 2-4, ale przecież nie z takich opresji na zespół wychodził, to jest dopiero początek czwartego seta. Rzekow, mocna zagrywka, dobrze, Piotr Gacek.
No będzie trudna sytuacja dla Wlazłego.
Mariusz plasuje w środek, ale chyba nic wielkiego nie mógł z tej piłki zrobić. No Jordanow zablokowany, jest asekuracja Salparowa. Jeszcze raz Bułgarzy, Kaziński, boisko.
Dobry atak Bułgarów.
5-2.
Pierwsza nasza akcja w bloku dobra, zatrzymany Jordanow. No tu odpowiedź na pojedynczym bloku. Ciężko liczyć na skuteczny blok. 2-5.
Prosi Raul Lozano o czas, bo to wszystko znowu zaczyna przybierać zły obrót dla naszego zespołu.
Mamy problemy z przyjęciem zagrywki.
Che non ti rimanga attaccata perché non lo può definire, stanno due blocchi vanno sempre su di lui. Sta? Rigiochiamo una palla, si va una palla sotto, rigiochiamo.
Tak, nasi kibice, którzy tutaj robią co mogą. No i nasz zespół. Teraz uwaga Raula Lozano. 2-5, tu absolutnie nie można się ani na moment rozluźniać, bo potem Bułgarów można nie dogonić. Już teraz trzeba myśleć o przejściu w tej akcji i zdobyciu punktu.
No, zwłaszcza, że oni z zapasem punktowym grają no, swobodnie, to troszkę jak Rosjanie. Zresztą Raul Lozano mówił, że to zespół podobny w swojej ocenie gry jak rosyjski.
Sebastian Świderski blokowany tam, ale jeszcze raz do Sebastiana. Musi tam się zmierzyć z tym blokiem. Salparow broni, ale chyba nie będzie kontry. Tak, to jest...
To będzie miękki, a właściwie nie atak, przybicie palcami.
No, ale wyłączony Paweł Zagumny z tego rozegrania.
No i ponownie dogrywa piłkę.
Czytelna akcja. No i będzie punkt szczęśliwy dla polskiego zespołu. Jakżeż ryzykowna ta akcja, zupełnie nietypowa sytuacja do ataku dla Łukasza Kadziewicza.
No, podjął taką decyzję bardzo ryzykowną i wielce szczęśliwie wygraliśmy tą piłkę.
Ależ
No, wynik 6-2, a 3-5 się to od siebie różni. Dobrze tak się to skończyło.
Sebastian Świderski. Salparow tym razem pewnie, krótka piłka, wraca na stronę Bułgarów. Jeszcze raz trzeba próbować ustawić ten blok. Dobrze, dobrze, teraz gramy.
Dobry wyblok teraz.
Szansa na czwarty punkt dla polskiego zespołu na opadający blok. Nic z tego nie będzie. Musimy jeszcze raz spróbować rozegrać tę piłkę na dwa tempa. Michał Winiarski. Ależ broni teraz libero bułgarskiej drużyny. Szkoda, szkoda, bo mieliśmy duże piłki punktowe.
No nie wiem dlaczego ten atak na kontrze wykonujemy, troszkę wstrzymując jakby siłę ataku. Blok zadziałał, był dobry wyblok, te dogranie niezbyt dokładne piłki, nie możemy pograć sobie kombinacji.
No, Kaziński błąd popełnia, musiał się tam ratować.
Uratował.
Właśnie skorygował to wszystko Mariusz Fałek.
Boisko, boisko.
A jednak. Oj, to jest decyzja sędziów. Obyśmy mieli szczęście, Rzekow protestuje. No zobaczmy raz jeszcze.
Wysoko nad blokiem, no troszkę tam kontroli tego ataku Mariusz nie miał, ale no nieważne, tak się skończyło i koniec.
A może z tej kamery faktycznie wyglądało, że Łukasz Kadziewicz świetnie do linii, to są najtrudniejsze zagrywki dla każdego zespołu, dla najlepszych przyjmujących.
Brawo!
Jest piąty punkt, a więc już bardzo niewiele brakuje, aby wyrównać z tamtego spotkania.
Tak, ciekawe, czy może by się pojawiła taka taktyka teraz przeniesienia jednak zagrywki maksymalnie na Kazińskiego, który jest w pewien sposób pokrywany przez libero.
Dobrze, świetnie, ależ Łukasz teraz zrobił wspaniałą pracę dla polskiego zespołu. Zaskoczony Konstantinow, a to temu zawodnikowi się bardzo rzadko zdarza.
O, maksymalnie wyluzowany teraz Kadziewicz z taką zagrywką, która w ogóle nie kręciła się.
Puścił rękę.
Oby teraz utrzymał. Utrzymać jeszcze ją w grze, bo to mocne. Dobrze, dobrze.
Skrót teraz bardzo dobrze. Zorientował się tam Salparow. Odpowiedź niesamowita Jordanowa. Ależ mamy widowisko siatkarskie na najwyższym poziomie.
No tutaj po prostu aż jakby były klepki, jak się mówiło po staremu, pewnie parę klepek byłoby już odwróconych. Są naprawdę siatkarskie, dynamiczne, siłowe ataki, ale jest też dużo techniki.
Bardzo dobrze Michał Winiarski przyjął do niego piłka. Oczywiście świetnie w swoim stylu. Doskonałe tempo tej akcji.
Z prostej ręki, na pełnym zasięgu. A tym razem nie przesunął się ten środkowy za naszym Plińskim, który pociągnął jakby za sobą blok, ale Zagumny postanowił tam wystawić, ale jakość wykonania akcji doskonała.
Paweł Zagumny. No, szukamy, szukamy tam Salparowa.
Dobrze, teraz libero.
Out, popełnia błąd Konstantinow, 8-7. Prowadzą Polacy i będzie pierwsza przerwa techniczna, ale to my teraz mamy lekką przewagę psychiczną.
Tak, co najważniejsze, to my odbudowaliśmy swoją grę od stanu 3-6, wróciliśmy do gry dzięki dobrym, dobrym zagrywkom, które po części... No, Łukasz wykonał dwie zagrywki takie, które przyniosły nam bezpośrednio punkt.
Fantastycznie.
Już nie może być lepiej. I to jest jak ważny element. Natomiast teraz reakcja blokiem.
Pierwsza przerwa techniczna w czwartym secie. To jest drugi półfinał Mistrzostw Świata siatkarzy. Prowadzimy 2-1. Paweł Zagumny. Bułgarzy jeszcze sprawdzali przez moment ustawienie, wszystko w porządku.
Paweł przesunął się na środek, dalej w libero.
No, jest konsekwentnie i po przerwie Bułgarzy zdobywają punkt.
Gajdarski bardzo mocno. Tak, gra przez środek, trzeba powiedzieć, że jest bardzo efektowna z obu stron, ponieważ no, blokujący nie dotykają piłek.
Jordanow. Są zagrywki dzisiaj, to jest kolejny jego błąd i znowu jesteśmy na prowadzeniu. Michał Winiarski.
Ci nominalnie dwaj najgroźniejsi, teraz Jordanow i Kaziński na zagrywkę, no nie robią nam szkody. Uciekamy z tych trudnych ustawień.
Dobrze Michał, konsekwentnie Salparowa w libero. No, wisiał bardzo długo, już myślałem, że popełni błąd.
Ależ miał trudną piłkę, faktycznie. To on atakował z trzeciego metra się wybijając.
No, to jest wręcz niemożliwe, a jednak.
A, szybki przerzut tej piłki, nasz nie zdążył Pliński w ogóle zareagować.
Znowu ten moment twardej walki, punkt za punkt.
No i Plamen Konstantinow. Będzie tutaj szukał punktów na pewno w tej zagrywce, ale my przyjmujemy w punkt. Mariusz bardzo dobrze po rękach Gajdarskiego.
Blockout.
I ciągle to my jesteśmy o to oczko wyżej.
Tak, teraz znowu kolejne ustawienia i cały czas trzeba pracować.
Nie zdążył Gajdarski.
Myśleć o tym, kto jest przy siatce.
No i właśnie tak się dzieje. Wyliczają tam konsekwentnie nasi zawodnicy.
Za każdym razem, choć prawie wszyscy wiedzą i pamiętają, trzeba sobie przypominać.
Ale no tak, musimy uważać, przebijemy na drugą stronę. Dlaczego? Pelachowor? Tak, piłka rzucona. Taka jest decyzja sędziego. No, można było to gwiznąć, a można też nie było.
No spójrzmy, jak było. W każdym razie tutaj dobra reakcja obrony. Chyba otwarta dłoń, po prostu miał otwartą dłoń Pliński, ale pokazał sędziemu, że dobrą decyzję podjął. To fajna rzecz.
Dobrze, ale my ciągle pewnie przyjmujemy. Mariusz Wlazły, tak jest, out, out.
Blockout!
Oj, niebezpiecznie tutaj Kaziński tam wykorzystał wszystkie swoje możliwości. Zresztą zobaczmy, tutaj czaił się, nie zamknął lewej ręki.
A to na wysokości drugiego piętra, tak, nasz Mariusz 3,68, a on 3,70, no to właściwie spotykają się naprawdę na drugim piętrze.
Mariusz Wlazły.
Jest nieporozumienie.
Niepewnie Bułgarzy. Oj, później tak jest, to był asekuracyjny plas Bułgarów, będzie kontra na drugą linię, to wszystko zbyt czytelne, ale po rękach i dwa punkty przewagi polskiego zespołu, ale zadrżałem tutaj przez moment, bo to była bardzo czytelna akcja, potrójny blok się tu przesuwał, tylko dwójkę ustawili.
Blok, teraz blok. Blok. Bardzo wysoki, ale no Mariusz widzi, że... A troszeczkę Mariusz może się czuć niepewnie, że w wykonaniu tego ataku po prostej, więc nie chce ryzykować, ale trzyma zasięg, to ważne.
Ale tutaj cały czas obstrzeliwujemy libero, niżej rozegrana piłka, szkoda, bardzo niewiele.
Trafiony w twarz, trafiony w twarz, mocno w nos, Sebastian.
No, to jest nieprzyjemne. Zobaczmy raz jeszcze.
Dobrze wybrał ten kierunek, no weszła ta piłka gdzieś przy łokciu, gdzieś tuż nad siatką.
Andrzej Rzekow, rozgrywający, posiadający dobrą zagrywkę i o tym też muszą pamiętać nasi zawodnicy, właśnie daleko wyrzucił, ale jest cały czas to dobre przyjęcie, w związku z tym możemy prowadzić swoją grę.
No nie ma lepszej odpowiedzi. Nie ma lepszej odpowiedzi. Sebastian, o widzę, że tam jeszcze obciera sobie nos, no na pewno lekko oczy załzawione, ale no nie przeszkodziło mu to w tym kapitalnym ataku.
No to są nieprzyjemne sytuacje.
Gramy, gramy, punkt za punkt. Myślę, że czym wyżej, tym lepiej dla nas.
Salparowa, ten trudny do złamania, będzie punkt, asekurują Bułgarzy na 8-9 metrze i to jest już 14-11.
Jest blok!
Niebagatelne znaczenie ma ta przewaga w tym secie.
Tak, reaguje ich trener natychmiast, czuje, że nasi poczytali grę, że przewidujemy ich zagrania i to teraz bardzo ważne, żeby skupić się na grze bułgarskiego rozgrywającego. Ja myślę, że on ma swoje słabości. On naprawdę przy dobrym przyjęciu wystawia dobrze, rozgrywa dobrze. Ale on teraz można spróbować przewidzieć, do kogo pójdzie piłka. My możemy bawić się tutaj w taktykę i pomagać Państwu tutaj czytać grę. Pierwsze ustawienie Bułgarów bardzo dobre. No mają trzech w ataku. Zobaczymy, jak rozegrają.
No, zagrywka bezpieczna, ale bronimy doskonale, będzie kontrola. Dlaczego Łukasz Kaziewicz się tam bawi w rozgrywającego?
Uprzedzając Pawła Zagumnego. No właśnie, trzeba zostawić za szybko, nie chciejmy wygrać tego spotkania.
Tak, to sytuacje, które trzeba spokojnie rozwiązywać. Była możliwość rozegrania przez Pawła, to zawsze troszkę lepiej niż środkowy, który często przejmuje tą rolę, ale gdy broni rozgrywający.
Todor Aleksiew na boisku w miejsce Plamena Konstantinowa. Te zmiany znamy z poprzednich setów. Kazijski nie robi nam szkody na całe szczęście.
Brawo!
Krótka, doskonale poprowadzona gra przez Pawła.
W pierwszej akcji, tak, przez środek, przy tak ciężkiej zagrywce. No naprawdę nasi przyjmujący robią kawał roboty.
To jest mistrz.
A Łukasz Kadziewicz naprawdę uwija się tam w ataku.
No,
Wiem, jak ciężko mu na bloku, bo widać, jak się często gubi, ale to nie gubi się dlatego, że on popełnia błędy. To doskonała gra przeciwnika.
jak to fantastycznie grają Bułgarzy. Dobrze, dobrze, kolejna dobra zagrywka, tym razem jednak przejęta punkt. Wysoko, wysoko łapie piłkę Bojan Jordanow.
O, zaczynają się małe, drobne iskrzenia przy siatce.
Starcia pod siatką.
Jordanow dość tak energicznie okazuje swoją
Wojtek, ale spójrzmy na to rozegranie Żekowa. Znowu.
rozegranie i zasięg Jordanowa. Ja tu spojrzałem teraz tak ukradkiem w jego metryczkę. Zaraz powiem Państwu w jakiejś chwili spokojniejszej.
Mamy 2 punkty przewagi, środek, druga linia i właśnie w takim momencie, kiedy trochę Bułgarzy zapomnieli, że my tutaj możemy wykorzystać i ten nasz atut, 16-13, no sytuacja wymarzona.
Brawo! Dokończyć o tym Jordanowie. 3,58 Tomek, a wlazły 3,62. To pokazuje, jak ten chłopak skacze. To nie dlatego, że ma lewą rękę, to nie dlatego, że jest taki bardzo dobry.
Ha fatto la mano aperta, no!
To jest zasięg, któremu naszemu blokowi jest ciężko zatrzymać go.
Diritto, il primo tempo è l'ambiente.
Dlatego to jest powód.
Ricordate come facciamo l'azione l'ambiente centrale.
To jest druga przerwa techniczna Raul Lozano, posłuchajmy.
Diritto, non può cambiare tanto. Non le apriamo le mani, ok? A questo che è entrato adesso, proviamo l'approccio a questo recettore, ok? Voi due provate un approccio.
Strasznie dużo zdrowia kosztują takie spotkania. Tu o każdy punkt trzeba walczyć, każde oczko trzeba niesamowitą wolą walki właśnie wywalczyć.
Tak właściwie ilość akcji dobrych jest taka sama, zdaje się, po obu stronach.
No i
Te minimalne błędy albo te wirtuozyjne zagrania, mówię, są pewne miejsca i momenty, w którym wirtuozeria graczy zespołu wychodzi i tu się uzyskuje przewagę. Dzisiaj na tym poziomie 1, 2 punkty. To jest po prostu tak się gra o medale.
no tak się grało medale.
Trener Velasco, wielka sława, powiedział, że 25-20 to jest pogrom. Dzisiaj nie ma takich wyników.
No ale już jest następna akcja i tutaj dobrze melduje się Todor Aleksiew, zawodnik
No nasi teraz chyba chcieli tak, poszliśmy w ciemno do innego gracza.
Lewskiego Sofia.
Jakby myśląc, że on dopiero co się pojawił, nierozgrzany, nie będzie od razu atakował.
No, Jordanow, pas serwisowy.
Oj, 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 nieporozumienie między naszymi graczami.
Oj, biegał Paweł Zagumny, nie zasekurował tego miejsca Michał Winiarski, punkt przewagi Polaków, ale musimy uważać teraz na zagrywkę Jordanowa. Właśnie to Państwo widzieli z tej kamery. A tam Andrea Zorzi, wielka gwiazda.
Troszkę Pliński się musi tu schylić, bo mocno zasłania tam.
Krótka piłka, no, zebrali się Bułgarzy i będą mieli atak. Jeszcze, ale gramy fantastycznie blokiem właśnie w tym momencie, kiedy nam tego było bardzo potrzeba.
Tak, sytuacja była dość trudna. Ta kiwka w środek. No dobrze się tu wyratował i
No, wybronili tutaj, ależ libero Salparow spisuje się świetnie.
kapitalny podwójny blok. Tak, gracz młody, ale naprawdę już bardzo pewny.
Michał Winiarski, pewnie Bułgarzy. Jeszcze się bronimy, świetnie.
Mamy kontrę.
Paweł Zagumny, dobrze, że znalazł się tam w tym miejscu Sebastian.
No niestety zatrzymany blokiem.
Zablokowany.
Odpowiada jedna drużyna i z drugą. No iskrzy, mamy naprawdę kapitalny poziom meczu.
Potrójny blok, no ciężko było tam znaleźć miejsce, chyba żeby gdzieś pod górę próbował Sebastian uderzyć, no ale to się łatwo mówi.
Zrobił wszystko, co było możliwe, tym razem się nie udało.
Powraca Konstantinow.
No tak, on tylko wysłany jakby do boju do siatki, czyli na pełną ofensywę, do defensywy wraca Konstantinow, który no trzyma całe przyjęcie w tym zespole.
No i teraz musimy uważać na zagrywkę.
Mocna zagrywka, ale również kierowana, bo on kontroluje do końca, potrafi do linii, potrafi skróta. No tym razem swobodnie.
Dobrze, dobrze, jest dobre przyjęcie. Sebastian dobrze, świetnie zahaczył tam o ręce Gajdarskiego i ciągle utrzymujemy tę przewagę dwóch punktów.
Po bloku. A Bułgarzy dobrze czytają, że pójdzie tam piłka, bo tam jest Żekow, tam jest najniższy, ale on właśnie, Sebastian, wykorzystuje obecność Żekowa pod siatką, 1,90 m, idzie mu górą.
Daniel Pliński.
W kogo? Skrót.
No, skrót na Salparowa, krótka piłka za swobodnie, wchodzą ze środka nam Bułgarzy. Na to nie możemy znaleźć sposobu.
A przy tych szybkich akcjach, dobrym dograniu, a jednak to są ułamki sekund.
No i Nikołow, który dłuższy moment siedział.
Powrót. To znowu to chyba ta podobna zmiana, co w secie trzecim. On tylko na zagrywkę. Trener ufa, że on wykona, ale nie widzieliśmy go jeszcze mocno serwującego, gdy był rozgrzany, więc zobaczymy może teraz.
No teraz mocniej zdecydowanie.
Było mocniej.
Mieliśmy tam pewne kłopoty.
Jest!
Sebastian dobrze po prostu wybrał się po tym mniejszym zawodniku, po Żekowie. To był jeszcze dodatkowy lotny blok. A więc
Maksymalnie wykorzystujemy obecność niskiego rozgrywającego przy siatce. Dobrze, że tak się skończyło, bo Bułgarzy no, postawili wszystko na zagrywkę. Puszczają, no, trener bardzo dużo rotacji u nich dokonuje, dużo zmian wykorzystuje.
będzie Wojtek Grzyb za chwilę.
Będzie to, co chyba troszeczkę zapomnieliśmy w secie trzecim, ale tam się udało wygrać. To i my szukamy bloku.
Będzie podwójna zmiana za chwilę. Najpierw Wojtek Grzyb w miejsce Pawła Zagumnego pod siatkę. Teraz my stawiamy tutaj.
Nie no, Łukasz Żygadło na razie stoi spokojnie, więc to tylko na raz.
No a więc na jedną piłkę.
Już tabliczka z numerem 7, czyli powrotnym Numer Wojtka Grzyba tylko na raz.
No, oby Wojtek został jak najdłużej, aby udało mu się zablokować.
No tak, czym dłużej akcję rozegra, to znaczy, że będziemy punktować. Spokojniejsza właśnie zagrywka.
No, ostre, ostre to przyjęcie, jeszcze nie dajemy rady i będzie zmiana powrotna natychmiast.
Nie udało się tym razem zatrzymać, choć we dwóch się tam przesunęliśmy. No, mamy walkę.
A i niewiele, tutaj gdzieś pod łokciem przeszedł Bułgar w tym ataku 19-18.
Tak, on czasami ściąga piłkę, bardzo ona idzie nisko nad siatką, nasi szukają bardzo wysoko, bo on ma ten zasięg, on czasami bije daleko, no bardzo trudny gracz do zatrzymania.
Będzie wiele emocji jeszcze w końcówce tego seta. Michał Winiarski, mamy szczęście teraz, bo chyba tam out był, ale szczęście sprzyja lepszym i wierzmy w to.
No tak, tego nie wiemy, czy był out, czy nie, natomiast spójrzmy, jak to się odbyło. No tak, faktycznie bloku chyba nie było, libero kupił out.
No, tak.
Szczęście po naszej stronie, ale szczęście jest po stronie i niech tak zostanie.
Lepszych, tak jak mówimy. Sebastian Świderski, 20-18, jeszcze daleko na palce, szarpie to przyjęcie teraz, no i ważna piłka.
My cały czas taktycznie. Dobra, czytelna kiwka, mamy chyba kontrę.
No i teraz mamy kontrę na drugą linię, Mariusz Wlazły, jest punkt, fantastycznie, 21-18.
Jest!
To jest już bardzo poważna zaliczka na finał Mistrzostw Świata.
Pod siatki, więc to wszystko będzie wyglądało jeszcze ciekawiej.
Sebastian Świderski ciągle na Salparową zrywa to przyjęcie, nie przybijemy na drugą stronę.
Och, to było
Dobre, dobre są te zagrywki Salparow, nie wiem czy tutaj...
dziwnie, dziwnie. Tak, to było na pograniczu błędu. Natomiast dlaczego my pojedynczy blok mamy tylko do lewego ataku przy takim słabym przyjęciu? No nieważne.
No, Kazijski, ważna, ważna teraz moment, Kazijski troszkę zwolnił rękę na nasze szczęście.
Teraz jest kolejna akcja.
Szybsza piłka, świetnie Michał Winiarski.
I jest!
22-19, jeszcze jedno oczko dokładamy do tego wyniku.
A Bułgarzy cały czas dla nich niekorzystnym ustawieniu. No zobaczymy.
Tak, jest teraz pod siatką Rzekow, jest tam
Nie, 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 już nie, przepraszam. Tak się kręcił blisko siatki, nie są w ustawieniu z tyłu, mają trzech w ataku. Ale Łukasz mocno, ale można chyba ustawiać coś podwójnego.
Łukasz Kaziewicz, dobrze. A jeszcze tam znalazł dziurę, no będzie tutaj mękał nas do końca Bojan Jordanow. To są tylko i aż dwa punkty przewagi. Prowadzimy 2-1.
No dobrze, ale Iwanow na zagrywce, on nam jest tu specjalnie nic nie zagrozi. Powinno być dobre przyjęcie i pełna forma rozegrania po całej siatce.
No, zobaczymy, daleko wyrzucona piłka, lżejsza zagrywka, świetnie Piotr Gacek, szybsza piłka jest!
Duża rotacja, spokojnie. Jest!
Michał Winiarski, ależ kapitalnie rozgrywa to Paweł Zagumny. Jest tam pójście krótkiego, ściągamy środkowego reprezentacji Bułgarii.
Tak jest, to jest rozegranie, to jest rozegranie. Ważne, że Bułgarzy teraz nic nam nie robią zagrywką. No Paweł Zagumny, wymiana piłki. To była piłka po akcji, więc ona musi zostać przetarta. Paweł przechodzi, zmienia troszkę strefę swojej zagrywki, szuka w libero znowu.
23-20, w libero konsekwentnie gramy. No, świetnie teraz Kaziński.
Trzeci mecz ze środka z Kazijskim. Dawno tego nie grali, to fakt, tak, fakt.
No, próbują Bułgarzy, próbują.
Zaskoczyli nas teraz absolutnie.
Wszystkie swoje atuty wyciągają, no ale kiedy jak nie teraz?
No ale teraz zobaczymy. I jest Jordanow, lewa ręka.
Albo chyba będzie szedł na całą siłę.
Chyba tak.
Nie, zwolnił, dobrze.
Nie, jednak. Dobrze, dobrze przyjęliśmy tę zagrywkę. Mariusz Wlazły nie kończy ataku, no i Bułgarzy będą mieli kontrę. Plamen out atakuje Konstantinow, my w siatkę wpadamy.
Boisko, boisko, boisko pokazał również arbiter liniowy. Ach, jaka wielka szkoda, że nie udało się Mariuszowi skończyć tej piłki przy dobrym przyjęciu, perfekcyjnym.
No szkoda, niezwykle ważna piłka.
No, chyba piłka siadła w linię, nie możemy mieć pretensji.
O czas prosi Raul Lozano. No, będzie dramatyczna końcówka na pewno w tym czwartym secie. Będzie się ważyć w tej akcji wszystko, ale to za moment.
Tak, no, Jordanow podjął decyzję pierwszej zagrywki nie popsuć. Dobrze zrobił, bo ostatnie dwie mocne popsuł. Przyjęliśmy w punkt, ale no nie skończyliśmy ataku. Teraz mamy troszeczkę problem. Kim zagrać? No to jest teraz wielka rola do Pawła. Czy czekać do końca, jak się urodzi sytuacja, czy po prostu włożyć sobie w głowę,
No zaraz, zaraz to wszystko przeanalizujemy.
do kogo wystawić.
Jeśli chodzi o naszych zawodników, jest tam Mariusz Wlazły, to jest Daniel Pliński.
No jest Rzekow pod siatką, no znowu szukanie jego strefy.
No dobre, dobre, dobre.
Od strony taktycznej jest tam dziura, od strony takiej, żeby zgubić blok, pewnie będą szli w ciemno do Mariusza.
O, uwaga.
Łatwa.
Jordanow też nie ryzykuje tej zagrywki. Ważna piłka, krótka, świetnie Daniel!
Krótka, dobrze! To jest Paweł Zagumny.
Najlepsze rozwiązanie polskiego zespołu i to jest piłka na finał Mistrzostw Świata.
I mamy Bułgarów, Tomek w najgorszym ustawieniu możliwym siatkarskim.
Piłka meczowa.
Rzekow z lewego ataku wbiega, tylko dwóch. W ciemno stawiam na wystawę do Jordanowa.
Michał Winiarski tuż nad siatką, mają dobre przyjęcie Bułgarzy, szkoda, zagrali, ależ fantastycznie to zrobili Bułgarzy, jeszcze to się odwleka.
Ale zagrali kiwkę! No powiem szczerze, że dwaj rozgrywający zasługują na wielkie słowa pochwały, bo grają takie akcje w końcówkach, od których cierpnie skóra.
No i właśnie Cwetanow za Rzekowa, ale to jest, państwo to doskonale wiedzą, wzmocnienie bloku.
Podniesienie bloku. No teraz ważna akcja. Najważniejsza, Tomek, akcja tego turnieju dla naszej drużyny.
Plamen Konstantinow.
Raczej nam na siłę nie pójdzie, ale będzie kręcił mocno.
Nie wiadomo, to jest zawodnik, który potrafi wszystko i pewnie będzie podejmował ryzyko, właśnie spadająca piłka, ale my mamy w górze. Jeszcze nie koniec.
Gramy jeszcze raz.
Jeszcze jedna akcja. Mariusz Wlazły.
Jest!
Daniel! Ależ cudowna sprawa znowu! Proszę zobaczyć, jak cieszą się polscy zawodnicy. Jesteśmy w finale Mistrzostw Świata.
Mistrz. Wielkie brawa, wielkie brawa dla drużyny. Przełamała bardzo trudny moment, ale graliśmy cały czas kapitalną siatkówkę.
To jest niesamowita sprawa. Po 30 latach, licząc od olimpiady.
Wyjmuję sobie tą drzazgę bułgarską spod paznokcia. Dziękuję wam, chłopaki.
Baliśmy się tego meczu, baliśmy się Bułgarów. Wojtek, zwracałeś na to wielokrotnie uwagę, ale nasza drużyna jest wielka, jest po prostu wielka. I jutro nie można chyba sobie wymarzyć lepszego finału. Zagramy z Brazylią, z tą Brazylią, z którą Tutaj graliśmy sparingi przed Mistrzostwami Świata i tak sobie mówiliśmy, obyśmy się spotkali w finale. I proszę bardzo, minęły ponad 2 tygodnie, jesteśmy w finale Mistrzostw Świata, to jest kapitalna sprawa.
Absolutnie zasłużyła drużyna na to, żeby grać w finale, uważam, z najlepszą również drużyną, która się mogła znaleźć po przeciwnej stronie. No teraz już się tylko cieszyć, ale jutro od nowa koncentracja i maksymalna gra. Wygraliśmy sportowo na boisku z Bułgarami. Dzisiaj od nich byliśmy lepsi.